Dzień dobry, Krzysztof Gasparski w roku dwa tysiące dwudziestym drugim jako PROCAM Polska w komunikacie sadowniczym, tym pierwszym, dedykowanym tak dla roślin jagodowych i drzewiastych. Bardziej dla drzewiastych, więcej jest tutaj do powiedzenia. I zacznę może od, od tej wegetacji. Niedawno mieliśmy śnieg, początkiem tygodnia, w wielu częściach kraju, można powiedzieć na większym, na większości terenów sadowniczych ten śnieg zalegał i to w grubej warstwie do dwudziestu centymetrów. Później przyszły roztopy, natomiast spowodowało to na pewno dobre uwilgotnienie tych liści, które znajdują się na ziemi. Wzrost temperatur spowodował też szybszą i dynamiczniejszy rozwój zarodni, jeżeli chodzi o parcha. Skutkiem tego na dzień dzisiejszy mamy już do czynienia z mocno dojrzałymi zarodnikami parcha i trzeba się z tym liczyć. Przedstawiamy to Państwu na dowód jako zdjęcia. Nic się z tym parchem strasznego nie stało, nie przemarzł ten oliwkowy, który już był oliwkowy od około dwudziestego marca. Także nic się z temu nie stało, dalej jest duże zagrożenie. Brak opadów oczywiście powoduje, że nie mamy dużego, dużych zmartwień, natomiast ich wystąpienie w, nawet w niewielkich ilościach powodować będzie, że zarodniki będą się uwalniały. Natomiast czy dojdzie do infekcji, to będzie o tym decydować no, dwa czynniki praktycznie: długość zwilżenia liści i temperatura. I dopiero te dwa aspekty spowodują, że do tej infekcji dojdzie bądź nie dojdzie. Jeżeli chodzi o zwykłe sprawy w sadzie, no należy je lustrować pod kątem występowania szkodników. No, szukamy kwieciaków, strzepując je z gałęzi, oglądamy na pąkach mszyce, w, w gruszach sprawdzamy miodówkę na pędach i jaja też tej miodówki. Te jaja są bardzo słabo widoczne, chociaż, chociaż tylko dlatego, że są malutkie, ale, ale generalnie one mają już pomarańczową, pomarańczową barwę i w powiększeniu one są z kolei bardzo mocno y, widoczne. W przypadku wykonywania zabiegów ochronnych y, preparatami miedziowymi można domieszać do tego pyretroidy dopuszczone. Y, One są dosyć totalnym rozwiązaniem, na pewno nie są sprzymierzeńcami dla, dla fauny pożytecznej. Natomiast w tym początkowym okresie, kiedy tej fauny pożytecznej w sadzie jest jeszcze stosunkowo niewiele, pozwalają tanim kosztem zmniejszyć populację mszyc, przede wszystkim mszyc, ale także kwieciaka.
i spowodować, że stosujemy rotację środków ochrony roślin, a tych grup w sekcji insektycydowej, owadobójczej jest zdecydowanie mniej i na tym, na to musimy uważać. Przy okazji cały czas lustrujemy jeszcze tarcznika, który jest kłopotliwym i tutaj przypomnę, że był bardzo fajny wykład odnośnie tarcznika na trzydziestym spotkaniu sadowniczym w Sandomierzu. Trochę ubolewam, że no nie było aż tyle osób. Wydawałoby się, że pogoda spowodowała, że wszyscy siedli na opryskiwacze, ale jadąc czy w jedną, czy w drugą stronę tych opryskiwaczy wcale dużo nie zauważyłem. Ja wiem, że jesteśmy rozgoryczeni sytuacją w sadownictwie, kiepską sprzedażą owoców, niskimi cenami, wysokimi cenami za owoce niskimi, a wysokimi cenami choćby za nawozy. No ale to nie jest powód, żeby te sady porzucić, a jeżeli już taką, takie zamiary macie, no to należałoby to zrobić pewnie szybciej niż, niż później. Te sady, które są w jakimś minimalnym stopniu, muszą być dbane, a łatwiej jest zapobiegać niż leczyć. Uważam, że preparaty miedziowe są też jednym z tańszych rozwiązań na ten początek sezonu i chronią przy okazji, zapobiegają chorobom kory i drewna, a to jest niesamowicie bardzo istotne, bo tych odmian wrażliwych jest dużo, i szampiony, i gale, i red deliciousy, także trzeba to pilnować, ale też drzewa pestkowe, gdzie mamy z rakiem bakteryjnym do czynienia. Sady są jeszcze ciągle cięte i te rany muszą być zabezpieczone. Tarcznik, wracam do tarcznika, bo się od niego odbiłem. Początek to oleje. Jak są mrozy, to olejów nie stosujemy. Możemy stosować Siltak, możemy stosować Kapak, czyli silikonowe produkty, które wnosimy w niewielkich dawkach, bo praktycznie zero przecinek piętnaście do zero przecinek dwa procent, czyli półtora, dwa litry na tysiąc litrów, a to nam starcza na no, dwa hektary często, jeżeli chodzi o takie sady, ale też jagodniki, bo tarcznik może występować też w jagodnikach. I tutaj, jeżeli mówię o takim rozwiązaniu, to jest uniwersalne rozwiązanie. Z tą miedzią możemy nawozową, zwłaszcza gdzie nie mamy ograniczeń rejestracyjnych, wjechać na plantację i porzeczki czarnej, i czerwonej, i na plantację wszystkich drzew pestkowych, wiśnia, czereśnia, morela, brzoskwinia, śliwa, ale także jabłoń i gruszej. Czyli takie połączenie miedzian i siltak, miedzian i kapak, tam gdzie jest rejestracja, tam gdzie nie ma rejestracji, stosowanie nawożenia miedziowego na pewno jest dobrą alternatywą. Grusza, tak jak wspomniałem, miodówki, Jak są, korzystać możemy z tych pyretroidów. W gruszy trzeba być bardzo ostrożny z pyretroidami, a w żadnym wypadku po kwitnieniu nie wolno tego zrobić. Wybicie sprzymierzeńców spowoduje, że sobie z tym szkodnikiem nie dacie rady. A teraz trzeba lustrować, czy są. Ewentualnie wczesną wiosną, przed kwitnieniem pyretroidy jeszcze wchodzą w grę, ale musicie też myśleć o właśnie miodówkach, o tych jajach i te oleje tutaj są sprzymierzeńcami do różowego w jabłoni, do białego pąka w gruszy. Spokojnie można te rzeczy zrobić. Jeżeli chodzi o morele i inne pestkowe, tak jak wspomniałem, ta sama sytuacja, miedziany i, i preparaty silikonowe, Siltak, Kapak mogą być jak trzeba. Jak widzicie, że jest mszyca, stosujecie także ewentualne środki owadobójcze. Jeżeli chodzi o porzeczkę, ja wspomniałem też, że takie rozwiązanie miedziowe z siltakiem czy kapakiem może być stosowane. Warto tutaj pamiętać, że wielkopąkowiec porzeczkowy, ale także przędziorek chmielowiec są aktywne, jak jest ciepło. Więc to nie o to chodzi, żeby zrobić bezwzględnie, kiedy, kiedy nam wypadnie dobry termin albo nocą zabieg, tylko poczekajmy i zróbmy go naprawdę w słoneczny, ciepły dzień, gdzie nie wieje zbyt mocno, żeby dotrzeć i dobrze pryskając. Tam, gdzie są duże problemy ze szkodnikami, może przejechać nawet czasem w dwie strony tym samym rzędem na mniejszych dyszach, tak żeby lepiej było dopryskane. Natomiast przy zadbanych plantacjach w jedną stronę w zupełności jest to wystarczające, zwłaszcza że takie zabiegi na wielkopąkowca powinniśmy zrobić dwa, trzy razy w sezonie w okresie przedkwitnieniowym, kwitnieniowym i, i pokwitnieniowym, bo nie za każdym razem się go dobrze utrafi. Oglądajcie nasze komunikaty, będziemy je podglądać, kiedy są aktywne, kiedy się ruszają, natomiast miejcie to na uwadze, że ma być ciepło, żeby zabieg był faktycznie skuteczny. Jeżeli chodzi o herbicydy, w jabłoniach diflanil, praktycznie jeden z nielicznych doglebowych herbicydów, natomiast we wszystkich innych uprawach może być pendimetalina, czyli stąp. Stąp nie ma rejestracji w jabłoni, ale ma w gruszy, czereśni, śliwie, wiśni, jagodowych, więc tutaj nie ma problemu. Więc diflanil, i on ma taką fajną cechę, że akurat dosyć jest skuteczny na wszystkie te chwasty, które wiosną w sadzie widzimy, czyli tam mówimy o jakimś fiołku, gwiazdnicy, jasnocie, te, także starzec, chociaż z tym starcem, czyli ten na żółto takie kwitnące, To on może nie jest tak rewelacyjnie to w moim odczuciu działający, ale generalnie on jest wymieniony, czyli to jest kwestia na pewno też dopasowania dawki i dokładności oprysku. Dobry herbicyd doglebowy, natomiast w uprawach jagodowych oprócz pendymetaliny, czyli stąpu, możemy zastosować kolzamid, odpowiednik dewirinolu, też doglebowy. I stąp i kolzamid możemy zastosować z Hurricane'em Soil po to, żeby herbicyd nie przemieszczał się w głąb, a, a został na powierzchni i wtedy nie uszkadza nam roślin. To dotyczy i plant, no generalnie plantacji jagodowych. W przypadku traw cegorian takim rozwiązaniem może być w uprawie choćby truskawek. Co mam jeszcze? Nawożenie doglebowe na wapń był czas jesienią, do tego namawialiśmy. Ktoś, kto nie zrobił nawożenie wapniem, jeszcze mógłby na dzień dzisiejszy zrobić. Czarna kreda, Atrigran, Fizjomax, produkty wapniowe do zastosowania, różne półki cenowe. Czarna kreda, świeże, młode wapno, jeżeli chodzi o wiek, Atrigran nieco starsze, ale też dobrze rozpuszczalne. Obydwa wapna węglanowe. Należy pamiętać, że nie stosujemy ich wtedy, kiedy stosujemy nawożenie organiczne albo nawożenie fosforowe. Czyli jeżeli stosujemy wapń, to najlepiej jeszcze to wymieszać z glebą tam, gdzie się da, jakieś boczne glebogryzarki i albo przed założeniem sadu. Natomiast jeżeli już musimy stosować ten wapń o tej porze roku, to należałoby się zastanowić, czy nie zrezygnować z nawożenia fosforowego, albo z nim troszeczkę jeszcze zwlekać, tak żeby jeszcze jakieś deszcze w międzyczasie pospadały, no na pewno nie w jednym rozsiewaczu. Nawożenie jeszcze doglebowe w przypadku wielu upraw możemy zastosować niższe dawki nawozów przy tak trudnym roku. Nie stać nas chyba na pełne. Możemy zastosować same nawozy azotowe, ale tak czy saletra azotowa, czy mocznik, bo w tej chwili jest inhibitorem nitryfikacji, więc tak szybko nam nie traci się jak ten poprzedni. Nie ma takich strat do atmosfery. Możemy to zastosować, ale to są dalej kosmiczne pieniądze, powyżej czterech i pół tysiąca, jeżeli chodzi o saletrę, mocznik chyba powyżej pięć i pół tysiąca, więc są to coraz wyższe ceny. Można skorzystać jeszcze z nawozów wieloskładnikowych, zmniejszając ich na przykład dawkę, Elixir Supreme czy Eurofertil.
Ale jak się możemy podratować? Całe szczęście zbiegły się nam w tej chwili tego typu sytuacje, że modne zaczynają być badania i informacje dotyczące sprzymierzeńców, czyli bakterii wiążących azot z powietrza. Azoto Power jest takim produktem, daje się tego niewiele, sto gramów, nie kilogramów, sto gramów na hektar, czyli jedna taka mała saszetka. Belką herbicydową można to rozlać, w plantacjach truskawek belką po całości. Dobrze to zrobić w czasie deszczu, na wilgotną glebę albo na wilgotną glebę, niekoniecznie w czasie deszczu. I takie bakterie, te sto gramów, są w stanie, bo przy szybkim, dynamicznym rozwoju są w stanie wyprodukować laboratoryjnie do pięćdziesięciu kilogramów azotu na hektar, kilogramów azotu na hektar, czyli dużo. Natomiast w takich polowych przyjmujemy, że to jest dwadzieścia trzydzieści kilogramów, e, są w stanie tego azotu zagospodarować. One wiążą azot z powietrza, nie dają tego roślinie, tylko, tylko w momencie, kiedy bakteria obumiera, uwalnia roślinom ten y, azot, a cykl życiowy ma krótki, kilkudniowy, zostawiając oczywiście następców, nazwijmy to potomstwo. I tak się mnoży przez około trzy miesiące, bardzo szybko i automatycznie tak niewielka ilość jest w stanie tego azotu z-, zmontować dużo. Przypomnę, nie biorąc go z gleby, z próchnicy, tylko biorąc go z powietrza, a zostawiając roślinom w glebie. sto gramów, sto kilkadziesiąt złotych, a, a robi tyle, co prawie sto kilogramów saletry amonowej. Cenowo na pewno jest to ekonomiczniejsze i warte spróbowania akurat w takim momencie. W dodatku, że uwalnianie tego azotu, tak jak mówiłem, bakteria w trzydniowych cyklach żyje, więc uwalnia go stopniowo praktycznie przez kilka miesięcy, no spowoduje, że mamy ciągłość i mniejsze straty na skutek choćby wypłukiwania. Dawka startowa jest potrzebna, bo na początku tych bakterii jest mało i na początku uwalniają małe ilości azotu, więc zachęcam do tego, żeby jednak ten wieloskładnikowy albo azotowy jako dawka startowa nawóz poszedł i wnosimy przy okazji belką herbicydową Azoto Power i w tym momencie mamy z tym nawożeniem dosyć duży spokój. Myślę, że idealne rozwiązanie na tak trudny rok i pomagające złagodzić te koszty. I jeżeli chodzi o jeszcze jakieś inne rzeczy, no przy zabiegu Azotopowerem możemy do tego dodać Biogen Revital. Też bakterie, ale tu jest i inna sprawa, bo to są bakterie Typowo glebowe, które ewentualnie przerabiają próchnicę, czyli uwalniają składniki pokarmowe z gleby, te, które są zablokowane, czyli też możemy zwiększyć dostępność tych składników za jednym przejazdem. No oczywiście koszt jest wtedy większy, bo w opryskiwaczu macie dwa produkty, a nie jeden, ale jeden zagospodaruje składniki z gleby, drugi z powietrza, więc warto do tego wrócić i o tym pamiętać. Z nawozów doglebowych jeszcze mogą być mineralno-organiczne, jak Belfrutto czy Prosan. Prosan zachęcam do tego, żeby się z tym produktem na naszej stronie zapoznać. Bardzo ciekawe rozwiązania dla wszystkich gatunków. I zakończę praktycznie nawożeniem dolistnym. Przypominam o seriach Avalon. Jesteśmy już na zaawansowanym starcie, więc na pewno ten czas najbliższy jest do tego, żeby zastosować produkt Avalon, czy to w drzewach pestkowych, czy to w jabłoniach. Dla porzeczek on też jest dedykowany, dla porzeczki czarnej może być używany albo jeden i drugi. Wydaje mi się, że z racji bliskości faz rozwojowych pestkowy jest bardziej dopasowany, jest trochę nowocześniejszy, bo ma też tam wapń. Natomiast z punktu widzenia praktyki i osób, które już w porzeczkach stosowały, to pierwszy na rynku był Avalon dla jabłoni i gruszy i on też już się dobrze sprawdził w uprawach porzeczki. Także pierwszy z Avalonów, start wegetacji jest już do wypryskania. Ci, co nie mają Avalonów, dają mocznik plus cynkowo-borowy produkt albo y, higroskopijny czy wieloskładnikowy nawóz N P K, e, Prohorti na przykład N P K plus y, właśnie cynkowo-borowy produkt Prohorti cynk y, z borem. Ja mam na tyle. Y, następnym razem już pewnie uda się nam zrobić osobno dla roślin jagodowych i osobno dla roślin drzewiastych. Na pewno wegetacji trochę w jagodowych będzie więcej. Dziękuję.